30 sierpień 2025. Jesteśmy w centrum miasta, nad jeziorem Alsterem. Widzimy wieżę kościołów. Miasto Maryi, gdzie 1060 lat temu zmarł święty Benedykt V, urodzony w rocznicę urodzin świętego Benedykta 2 marca 915 roku, a święty Benedykt urodził się 2 marca 480 roku. W Hamburgu był również nuncjusz papieski, ostatni fatimski papież, wybrany w 63. rocznicę swoich urodzin, również 2 marca w 1939 roku, a urodził się w tym samym miejscu co Benedykt V, 2 marca 1876 roku w Rzymie przy kościele Cesanowa, który założył święty Filip Nery, tam pochowany, niezwykły apostoł Rzymu. Bóg wszystko widzi. 2 marca w 17 roku, w rocznicę urodzin nuncjusza papieskiego Eugenio Pacelli, w rocznicę urodzin Benedykta V, w rocznicę urodzin Leona XIII, w rocznicę urodzin Benedykta V, Benedykta Świętego. Matka Boska została znaleziona, obraz Matki Boskiej, ikona Matki Boskiej Wszechwładnej, patronki Rosji. Dzisiaj przepiękny dzień, przeddzień 31 sierpnia, kiedy w 1944 roku w Warszawie spełniła się ofiara sakramentek Fundacji Polskiej Królowej Marii Kazimiery. Ślubowała 15 sierpnia 1683 roku w kościele Matki Boskiej na Piasku Fundacji Świętej Jadwigi. Ślubowała Fundację Sakramentek Zakonu Wiecznej Adoracji w Warszawie, jeżeli zwycięży jej mąż pod Wiedniem, gdzie walczył razem z Maksymilianem Emanuelem, przyszłym swoim zięciem. Błękitny książę Maksymilian Emanuel urodził się 11 lipca 1662 roku w Monachium. Jak miał rok, 29 kwietnia w 1663 roku położono kamień węgielny pod kościół świętego Kajetana, pod zgromadzenie, klasztor Zgromadzenia Teatinów, które sprowadziła jego mama w dziękczynieniu za urodziny syna. Słynny kościół vis-a-vis rezydencji, gdzie przez 10 lat mieszkała samotnie razem z braćmi wnuczka króla Jana III Sobieskiego, święta Klaryska, która się urodziła 4 sierpnia w 1696 roku, w tym samym roku, co umarł jej dziadek w Warszawie. Rodzice króla Sobieskiego i Marka, którzy byli tutaj w Hamburgu, bracia w 1646 roku, zachwyceni tym miastem, założyli w tym czasie zgromadzenie karmelitanek w Lwowie, w polskim mieście Lwowie, gdzie otruto 47. króla Polski, króla Michała. Król Michał Korybut Wiśniowiecki urodził się 31 maja 1640 roku w Olesku, w zamku, gdzie wcześniej 17 sierpnia 1629 roku urodził się jego krewny, 48. król Polski, Jan III Sobieski.
Jan III Sobieski w dniu, kiedy otruto 47. króla, króla Michała, zwyciężył pod Chocimiem. Widział to święty Marianin, święty Stanisław Papczyński, tylko rok młodszy od króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego, urodzony 18 maja 1641 roku. W tym roku również urodziła się w Nevers królowa Polski Maria Kazimiera. W Nevers, gdzie przed otruciem króla otruto rok wcześniej 46. króla Jana Kazimierza, urodzonego 22 lutego, 22 marca w 1609 roku na Wawelu, kiedy w Rzymie ojciec Dominik, święty karmelita Dominik od Jezusa i Maryi, znalazł obraz Matki Boskiej, Królowej Polski. Obraz, który zawsze nosił przy sobie. Był z obrazem podczas poświęcenia kościoła świętego Józefa na Kahlenbergu, które się odbyło w święto świętego Wawrzyńca 10 sierpnia 1629 roku, czyli 7 dni przed urodzinami króla Jana III Sobieskiego. A pomagał królowi Sobieskiemu i księciu, błękitnemu księciu, który miał 21 lat, jak towarzyszył Sobieskiemu, Marco Aviano, święty kapucyn. Tak jak wcześniej dowódcom armii piorunującej towarzyszył święty Dominik od Jezusa i Maryi, święty karmelita. Matko Boża, Królowo Polski. Mieliśmy teraz 20 sierpnia 111. rocznicę odejścia polskiego świętego papieża Piusa X. A w tym dniu umarł Kowalczyk, nuncjusz papieski Polski dla Polski, który razem z Żydem Karolem Wojtyłą Zmienili wszystkie struktury kościelne w zespole, bo to był program 527 lat. W tym programie 25 marca 1992 roku Karol Wojtyła jako polski papież oszukali cały świat katolicki. Tak jak oszukali również świętego Maksymiliana Kolbe. Oszukali już planując wcześniej, już w 1912 roku było zaplanowane, jak przyjechał dzisiaj święty Jan XXIII do Krakowa, do biskupa Sapiehy, który był biskupem Krakowa z nominacji świętego polskiego papieża od 17 grudnia 1911 roku. 1911 rok. Eugenio Pacelli został sekretarzem Piusa X. 17 grudnia 1936 roku siostra Faustyna miała widzenie bardzo bolesne o złych kapłanach. 25. rocznica sakry biskupiej kardynała Sapiehy, który urodził się 14 maja 1867 roku. Był również rówieśnikiem świętego biskupa Józefa Natana, urodzonego 11 listopada 1867 roku, a w grudniu urodził się wróg Polski Piłsudski, wielki przyjaciel Piusa XI, który swoje rządy zaczął od 6 lutego 1922 roku, a wcześniej 9 lutego 1922 roku w kościele Franciszkanów Maksymilian Kolbe dzień po swoich 28 urodzinach, w urodziny innego kapłana, który też z Austrii został zlikwidowany, ścięty w 1944 roku.
Otrzymał pieniądze od Matki Boskiej. W kościele, gdzie ostatnie urodziny polskiego papieża w Rzymie 2 czerwca w 1914 roku święcenia kapłańskie otrzymał Wawrzyniec. Wenanty Wawrzyniec. Wenanty rzadkie imię. Nazywał się mój dziadek Wenanty. Dziadek był niezwykle pracowitym człowiekiem. Wenanty Tuszyński. Zakładał sklepy w Poznaniu, w Świeciu, w Gdyni, które mu odebrano. Wszystko odebrano, bo był Polakiem. Jego żona, moja babcia, zmarły 3 dni po urodzeniach mojego taty. Tata wychowywał się w Marianum. Pisał do rodziny, do Grudziądza dziadek. Urodził się wielki człowiek, Bernard Jan Paweł. Urodził się wielki człowiek. Wielki apostoł Bożego Miłosierdzia. Ukończywszy Marianum w 1938 roku, wiedział, że 24 jego profesorów zostało zamordowanych w Pelplinie 20 października w 1939 roku. Tego dnia ostatni fatimski papież, który był często w Hamburgu jako nuncjusz papieski, wydał pierwszą encyklikę Polska zmartwychwstanie. I tego dnia umarła dziewczynka, która była zraniona 1 września w 1939 roku przy napadzie na Pocztę Gdańską, gdzie podobno pracował ojciec, dziadek Tuska, Günther, podobno Józef, który urodził się tego samego dnia co siostra Łucja, 22 marca 1917 roku. W Stutthofie był zastępcą komendanta Maxa, Polaka. To był komendantem w Stutthofie i w Neuengamme.
którego skazano na karę śmierci w Hamburgu 3 maja w 1946 roku. 3 maja w 1945 roku tutaj w hamburskim ratuszu Gauleiter Kaufmann, który rządził Hamburgiem od 1925 roku, kuzyn Teodora Kaufmanna z Nowego Jorku, który oświadczył światu już wcześniej, od 1933 roku, Niemcy muszą zginąć. Właśnie 3 maja, w dniu urodzin Tadeusza Rydzyka, w dniu otwarci przez Bieruta wystawa Warszawa oskarża, wystawę w Warszawie, przy której był również jego syn, Jan Bierut, od 1978 roku ambasador Polski w Bonn, gdzie arcybiskupem był wnuk króla Jana III Sobieskiego, Klemens August, urodzony w 71. rocznicę urodzin dziadka, 17 sierpnia 1700 roku w Brukseli. Poświęcił święte schody, wybudował, ufundował i poświęcił święte schody w Bonn 14 czerwca. 14 czerwca w 1751 roku, kiedy w Rzymie papież Benedykt XIV wydał encyklikę o nadmiernej roli Żydów w Królestwie Polskim. Bo było, że wybrano sobie w Lublinie dzień przed wyborem 44. króla Polski, którego wybór 19 sierpnia 1587 roku ogłosił 45-letni kanclerz Jan Zamoyski, pradziadek króla Michała, założyciel Zamościa, gdzie teraz powstaje olbrzymi dom, ośrodek Wyszyńskiego, kardynała Wyszyńskiego, kuzyna Andrzeja Wyszyńskiego, który doprowadził w programie 2077 dni do likwidacji duchowieństwa. Niezwykłe jest, że chrzest Polski był w Regensburgu 14 kwietnia w 966 roku. 131 lat wcześniej, czy 121 lat wcześniej, 13 stycznia 845 roku był chrzest Czech. Proszę zobaczyć, jaki cyrk odbył się w Bazylice Mariackiej 13 stycznia 2019 roku. Zrobili z Pawła Adamowicza świętego. Poleciał z gwiazdką Owsiaka do nieba Owsiaka. Były to również urodziny 13 styczeń 1966. Urodził się syn głównego rabina Izraela od 14 sierpnia 2013 roku, syn największego przestępcy świata, który uważa się za potomka króla Saula Wala, rabina Izraela Wal. Izrael Wal urodził się 1 czerwca w 1937 roku. Już od 1963 roku urzęduje w Polsce. 27 stycznia 2014 roku zaczął rządzić Knesetem z Izraela z Wawelu. Jest to przestępca, który nienawidzi Polski, z którym grał razem z Karolem Wojtyłą. Zaprosił go do Izraela i tam szatanista Kiko, którego promuje Ryłko. Przestępca, bo to są wszystko przestępcy, tak jak i agent Campino, zmarły w 111. rocznicę urodzin naszego polskiego świętego papieża Piusa X. Pogrzeb 28 sierpnia w tym roku w Gnieźnie. To byli nie księża, to był nie Kościół. To byli przestępcy, którzy przejęli Kościół. Przejęli Kościół katolicki, bo tylko w religii katolickiej mamy prawdę. Tak mówił nasz święty Rafał Kalinowski, zmarły 15 listopada 1907 roku w Wadowicach. Urodził się 1 września w 1835 roku w Wilnie, gdzie już dużo wcześniej, w 25 roku, Wydawano życiorys największego apostoła Eucharystii, Hermana Cohena z Hamburga, nawróconego mocą Eucharystii, któremu zawdzięczamy odnowę Karmelu we Francji, w Anglii, w Polsce. Właśnie 28 sierpnia w 1847 roku był jego niezwykły chrzest w Paryżu. Poznałam jego historię w dniu beatyfikacji 108 męczenników. Tylko żaden z nich nie ma kościoła katolickiego. Było to 44 lata po tym programie. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża Wszechwładna, módl się za nami. Wszyscy święci, święty Boże, módlcie się za nami.